A teraz chodź sprawdzimy tosty z Biedronki, czyli jak smakują, jakich składników użyłem i jak wpływają na poziom glukozy we krwi. Dla tych, co pytają, glukozę sprawdzam monitorem właśnie tym od Sibionics. Ale najpierw zjem tosty, jest 11:10, także życzcie mi smacznego. Ogólnie rzecz biorąc postawiłem sobie za cel, że sprawdzę w trochę lepszej wersji, jak wpłyną na poziom glukozy we krwi tosty. I wybrałem lepszy chleb, wybrałem możliwie najlepszym składem wędlinę i wybrałem też lepszy ser. Lepszy chodzi mi tutaj o to, że miał więcej białka. W smaku były one oczywiście jak najbardziej ok. Jeżeli chodzi o makroskładniki, tutaj też całkiem nieźle to ostatecznie wyszło, dlatego że miały te tosty sporo białka, dla mnie to jest kluczowe. I oczywiście składy produktów, które wybrałem, też były niezłe, one wszystkie będą wyświetlone na ekranie. Jeżeli chodzi o poziom glukozy we krwi, tutaj część osób być może będzie zaskoczona, ale aż tak bardzo się nie podniósł, dlatego że o 11 mniej więcej 15 startowałem z poziomu 95, potem miałem pik niewielki, bo na 111 o 11:50 i po nieco ponad godzinie wszystko wróciło do normy. Więc jak ktoś chce na szybko, w miarę dobrze zjeść, to taki tost, oczywiście nie biorąc pod uwagę nietolerancji i tak dalej, może być ok. Dajcie mi znać w komentarzu, czy jecie tosty, z czym jecie tosty lub ewentualnie co mam sprawdzić w kolejnym nagraniu.